Teraz, proszę Państwa, to wszystko, co powiedzieliśmy, czas nagrodzić za to rząd. Czas zrobić z rządem, z premierem Tuskiem oraz ministrem Rostowskim to, na co zasługują. Czas wywieźć ich na taczkach, czas skończyć z tym rządem. Słuchajcie, ta, ta, ta taczka czeka teraz na premiera Tuska. Ta taczka czeka, aby wywieźć premiera z kancelarii, ale nie tylko możemy go wywieźć. Za dwa lata w wyborach możemy oddać swój głos. Możemy, możemy legalnie, prawnie powiedzieć premierowi Tuskowi dziękujemy. Możemy powiedzieć nie. Więc jeszcze raz, zlikwidujcie ZUS i O F E. Zaoszczędzę sobie trochę. Zaprośmy teraz premiera, żeby wyszedł do nas. Zaprośmy, żeby wyszedł ze swojego biura i podszedł do nas i wysłuchał naszych postulatów. Za chwilę będziemy składać petycję na biurze podawczym, ale poprośmy, zawołajmy teraz. Premierze, zejdź tu do nas! Premierze, zejdź tu do nas!
Panie premierze, zapraszamy pana. Tutaj naród na pana czeka. Kochający pana naród, zapraszamy. Chcemy porozmawiać o naszym kraju, no. Proszę pana bardzo.
Podatnicy, podatnicy.
Podatnicy na pana czekają. Panie premierze, nazywam się Grzegorz Sowa, jestem członkiem Kongresu Nowej Prawicy. Nie zgadzam się, że pan ukradł moje pieniądze zaoszczędzone na emeryturę. Nie zgadzam się, żebyście tak dalej rządzili, że, że już cały kraj jest zadłużony. Nie zgadzam się, żebyście prowadzili kraj w kierunku bankrutującej Grecji. Nie zgadzam się na to. Co nam, panie premierze, powiesz? Dlaczego nami tak rządzi?
Drogi rządzie, oddajcie nam nasze pieniądze! Oddajcie nam nasze pieniądze! Dajcie nam nasze pieniądze! Oddajcie nam nasze pieniądze! Zlikwidujcie ZUS i O F E! Zaoszczędzę sobie trochę! Zlikwiduję ZUS i O F E! Słuchajcie, premier nie chce do nas zejść. Chyba będziemy musieli sami w takim razie wykreować tutaj nowego premiera. Panie premierze, wszedł już pan do nas?
No niestety jako będę musiał zastępczo premiera udawać. Nie sprawia mi to satysfakcji, ale nie mam wyboru. Szanowni Państwo, żeby dalej rządzić, niestety muszę was okraść. Muszę okraść pieniądze z O F E, muszę pożyczać dalej. Nie wiem, czy chcecie tego, czy nie chcecie. Nie, <laughs> nie wiem.
Nie chcemy!
Zapraszamy na taczki?
Zapraszamy na taczki!
No. O, zanosi. O!
Słuchajcie!
Gdzie to można być? Nie wiem, gdzie masz za No jak dasz radę, kurwa, to mnie to całkiem wygodnie.
Zlikwidujcie ZUS i O F E! Zaoszczędzę sobie trochę!
Zlikwidujcie ZUS i O F E! Zaoszczędzę sobie trochę!
Panie Rostowski, zejdź tu do nas! Zejdź tu do nas! Zejdź tu do nas! Słuchajcie, po raz kolejny krzyki są bezskuteczne. Musimy w takim razie sami załadować po raz kolejny naszego wicepremiera, ministra finansów na tą samą taczkę, na której wywieźliśmy przed chwilą e, premiera Tuska.
No, to możemy jechać.
Głowa na lewo, Grzegorz.
Żegnamy kolegę.
Dobra.
Pomachajmy mu, pomachajmy mu na drogę.
Żeby nie wrócił już.
Dziękujemy Wam bardzo za ten protest. Zapraszamy do, do wstąpienia do Kongresu Nowej Prawicy, do jedynej opozycji, jaka jest w tym momencie na polskiej scenie politycznej i się liczy. Wstąpcie do nas, działajcie z nami. Kongres Nowej Prawicy jako jedyny opowiada się temu całemu układowi i tym wszystkim decyzjom, które, które są podejmowane przez rządzących. Kongres Nowej Prawicy jedyna opozycja, która nie zgadza się na zmianę w O F E, jedyna opozycja, która mówi głośno, że kolejne zwiększanie dziury budżetowej jest skandaliczne i zmienianie prawa pod e, zamysłem jego złamania jest skandalem, o którym powinny mówić wszystkie media, o, które powin- o których powinna krzyczeć cała opozycja. Kongres Nowej Prawicy, śledźcie, śledźcie nas, wstąpcie do nas, głosujcie na nas. Dziękujemy.
Kiedy zakładano O F E, obiecywano ludziom, że towarzystwa emerytalne będą się lepiej opiekowały tymi O F E, tymi pieniędzmi w O F E, a te pieniądze będą stanowiły własność tych, co składają składki. Okazało się, że tak pozawierano umowy, że te przedsiębiorstwa miały płacone duże pieniądze, ale niezależnie od tego, jakie były zyski z tego, w wyniku czego one leżały brzuchem do góry, a o ile wiem, O F E miały zyskowność niewiele lepszą od zusu. E, Także w niektórych latach nawet gorszą. Także, także to, to jest kompromitacja tego systemu zupełna. No ale to, ale to jedna sprawa. Druga sprawa to jest taka, że to miały być nasze pieniądze. Tymczasem mm, okazało się, że pan Rostowski chce je przenieść z O F E do zusu, gdzie nie będą naszą własnością. Bo zgodnie z wyrokami Sądu Najwyższego pieniądze w O F E są dziedziczone, natomiast w zusie nie. W zusie to jest taka gra, prawda, że jak nie dożyłem, to przegrałem. Te pieniądze zostały stracone i przechodzą na tych, którzy wygrali, bo tej loterii, bo dożyli sześćdziesiątego piątego roku życia. Bo, pardon, sześćdziesiątego siódmego, czyli w trakcie gry zmieniono reguły gry. To jest jeszcze inna, inna sprawa, prawda, zresztą niedopuszczalną, żeby w trakcie gry zmieniać reguły. Proszę usiąść do brydża czy pokera i zaproponować graczom w połowie rozdania, że się zmieni reguły gry, prawda? To jest rzecz niedopuszczalna, to właśnie zrobiono. No i proszę Państwa, i proszę Państwa, taka sytuacja, taka sytuacja właśnie jest nam sprokurowana. I to, co my mówimy, to jest rzecz prosta. No, ci ludzie, którzy chcą wycofać swoje pieniądze z O F E, jak, są, jak one stanowią ich własność, no to niech je wycofają po prostu i mają też szansę wycofania tych pieniędzy. Oczywiście będzie straszny wrzask, ponieważ sześćdziesiąt procent tych pieniędzy jest w obligacjach rządowych, a rząd właśnie chce się wyprzeć swoich zobowiązań. No i jeżeli czterdzieści procent ludzi będzie chciało wziąć swoje pieniądze, a rząd nie dołoży, no to wtedy się okaże nagle, że to jest, to jest bankrut, prawda? I tyle. Ja chciałem przy okazji jeszcze zaapelować do tych ludzi, którzy mają pieniądze w bankach. Yy, prosimy sprawdzić, czy przypadkiem wasz bank też nie ma swoich zasobów w obligacjach rządowych, na przykład yy, Prawda? I, I jeżeli tak, to radzę zabrać pieniądze z tego banku, ponieważ no, za chwilę może stać się to samo, co tutaj. Rząd może powiedzieć, że przeniesie te swoje zobowiązania na kogoś innego, prawda? E, prawda? Już, już raz to w Polsce zrobiono, to się nazywają sumy bajońskie, gdzie przeniesiono zobowiązania Napoleona na zobowiązania banków Bayon, <laughs> prawda? I, których do tej pory żeśmy nie, nie dostali. Już minęło akurat dwieście lat mniej więcej od tego czasu minęło, więc, więc, więc do tej pory te pieniądze do Polski nie wpłynęły. Także proszę Państwa, no, to trzeba, my o tym mówimy od dawna. Ja od czterdziestu lat, za czasów komuny, przez cenzurę się próbowałem przebić z hasłem, że O F E musi zbankrutować. Ludzie traktowali to jako dziwactwo. Jak to, żeby ZUS zbankrutował? To jest niemożliwe. No jednak jest możliwe. Na zakończenie opowiem Państwu dowcip z dawnych czasów komunistycznych. Jak przychodzi Żyd do rabina i mówi: Rebe, ja mam problem. A jaki masz problem? No ja wygrałem milion totolotka. No to co za problem, mój syn? Rebe, ale co ja mam z tym milionem zrobić? No jak to, co ty? To złóż do P K O. Do P K O! Przecież to P K O może zbankrutować. Za P K O stoi cała Rzeczpospolita Ludowa. Ale przecież wiesz, Rebe, że Rzeczpospolita to też podejrzany twór, może w każdej chwili zniknąć. Za Rzeczpospolitą stoi Związek Sowiecki. Rebe, no ale przecież wiesz, ten Związek Sowiecki to jest kolos na glinianych nogach. Carska Rosja zniknęła, to też może zniknąć. Ale przecież za Związkiem Sowieckim stoi cała potęga socjalizmu. Rebe, przecież ty wiesz, ja nie jestem myszygenem, socjalizm to jest głupia idea, to wszystko zbankrutuje. Ty głupi. To jak zniknie Polska Ludowa, Związek Sowiecki i cały socjalizm, to ty będziesz żałował tego głupiego miliona złotych.